Siemandera, teraz zagramy sobie w tą grę, na pewno już ją znacie od jakiegoś innego youtubera albo coś tam tegoś. No i teraz tak, dobra, zbieramy. Ogólnie to tu jest taka fajna taktyczka, sobie ją wymyśliłam, że po prostu stoisz na bieżni. Ale to by było oczywiście za nudne. Ale na razie sobie pozbieramy trochę z tej bieżni, tych brainrotów. Ogólnie to już mam pięć. Szczerze nie wiedziałam, że tak szybko mi się uda zdobyć pięć. Dobra, tutaj. Opa. Teraz ten, Sigma Boy. Yeah. O, teraz Trulimero Trulicina. Teraz jakiś ten Malema Amalera, czy tam coś takiego, nie wiem, co to jest. Dobra, teraz Gangster Footera, opa. Ogólnie to szybko mi idzie to zbieranie. Ogólnie to ja teraz mam cel pięćdziesiąt brainrotów. Dobra, teraz idziemy tutaj, start. Nie, nie chcę nic. Dobra, idziemy, o kurde. Dobra, stoimy. Stoimy, stoimy. Jezus, idziemy, stoi. Kurde. Jakie to trudne. Trzeba dosłownie tutaj o każdą sekundę dbać. Dobra, idziemy. Teraz będziemy ten... Postaram się zatrzymywać trochę szybciej niż jest, ale no nie wiem, czy mi się to też uda. Dobra, o kurde, dobra, teraz postaram się bardzo szybko zatrzymywać, żebym... Dłużej mi to zajmie oczywiście, ale będę... Ale wygram to, dlatego no będzie git, będzie git. Dobra, ogólnie to ja tę grę widziałam u youtubera tego Jacoba, czy tam jak ktoś woli Bambiczek, no i właśnie widziałam tą, chyba tą taktykę widziałam tam i widziałam, że tam będzie jakiś obby, co mnie bardzo cieszy, bo ja lubię obby. Dobra, idziemy. Zium, stoimy. O kul, kurde, kurde, mam jedno serduszko. Dobra, idziemy, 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 stoimy. Stoimy. O kurde, tam ktoś ma ten, sześćdziesiąt dwa. To dużo dość. A jest dwieście szesnaście, dobra. Idziemy, stoimy. Dobra, dobra. Stoimy, stoimy. Jezus, kiedy możemy iść? Kiedy? Stoimy, oczywiście. No ja nie wiem, czy tego, tego się tam tepnęło na tamte, czy on już przeszedł. Dobra. Oby w końcu. Kurde, ej, ale nam się tutaj ten H P zregenerowało jakby. W sensie, że mamy znowu serduszka, to dobra. Kubka Pagi, czy tam coś tam tam, ja nie umiem czytać tych nazw. Dobra, ale w ogóle to jest chyba Brainrot God nawet. Jak się nie mylę, to to jest Brainrot God. Ale dobra. Kurde. Akurat takie łatwe. Ja w ogóle tak mam, że na obby to ja się wywalam na takich łatwych. Najtrudniejsze przechodzę, a te, łat- a te łatwe zostawiam. W sensie na tych łatwych ten dodam. O, no i Jacob tego nie mógł przejść, no i ja sobie tak patrzyłam na to, jak to oglądałam, jak on tego nie przeszedł. No, no i easy. Dobra, tutaj idziemy, dobra. No i teraz ja nie wiem, czy tutaj ten, bo może tutaj są... Dobra, idziemy. No, widziałam, że tutaj jest ten, ten.
Jakiś tam bus. Będę na tego mówiła bus. Dobra, idziemy. Idziemy sobie. Dobra, ogólnie to już mamy nawet dużo, dobra. O kurde, teraz to, ja tego nie, nie chcę, nie chcę, nie. Nie, to jest najgorsze. Nie, bo ja tego nie ogarniam totalnie. Bo ogólnie to... Kur... Jak ja zginęłam? Kurde, mole. Jak to się ten... Dobra, skaczemy, skaczemy, opa. Idziemy, dobra, idziemy teraz tu, tutaj, teraz tutaj, teraz tutaj. Nie, ale ogólnie to to jest... Dobra, jak teraz zginę, to ja zwariuję. Jak? Przecież ja nic nie dotknęłam. Dobra, więc tak, idziemy, ale ogólnie to nawet jak teraz dednę, to będę szczęśliwa, dobra. Ale i tak jestem zadowolona, bo nowe mam. Kurde, myślałam, że tego zabrałam. Ale najwyraźniej nie zebrałam. Dobra, idziemy tutaj po Sfinino Bombardino, czy coś tam ten. Dobra, idziemy tutaj. Tutaj w ogóle jest ten, ten karker, karkur, kur. W sensie jego ta twarz. Dobra, idziemy teraz tu. Tutaj. Dobra. Dobra, teraz idziemy tutaj, ale właśnie ja nie wiem, jak ja tu mam wejść. Dobra, chyba tutaj nie wejdę, bo ja nie wiem. Dobra, staramy się. Kurde mole, no jak to wy? Jak tu wejść? Dobra, nie da się. Dobra, jest! Mamy mityka. Dobra, teraz tamtego to, to, to Sahura to już nie zbiorę chyba. Ej, ty, tam jest ten, kapibara. Kapibara, ta pipi awokado, no. Tego mam? Nie, nie mam tego, kurde. Ciągle mi się myli, że ja coś mam, ale jednak tego nie mam. Dobra. Teraz ogólnie to wystarczy po prostu chodzić sobie tak po bieżni, no i czekać, aż jakiś nowy wyjdzie. Ale tutaj dobra, shopping, indeks. I ta ile ja mam z indeksu? dwadzieścia już, o kurde. No i teraz chciałem tego, tego, bo ja go nie mam. I ty, jak to ja... Jak ja mam już tego? Nie wiem, może na bieżni zebrałam i nie zauważyłam, ale okej. Dobra, teraz sobie idziemy tutaj, opa. Bo Bobrito Bandito, opa. Teraz sobie spadniemy dla tego, tego. Nie wiem, jak to się nazywa. <laughs> Ale dobra, idziemy. O, tutaj pod schodami jest ten. Ten malan, mal... Nie wiem, nie wiem jak te, te się nazywają. Ale dobra, o, tam jest te. Ta, ta. To było ten też coś Sahura, ale właśnie, dobra, no to będę mówiła kostka Sahur. Dobra, idziemy w końcu. A, T T T Sahur, no. Jest T T T Sahur, to, to, to Sahur, to ja już nie czaję. O, tutaj jest jeszcze Trick Track Barabum. Super. O, tutaj jest jeszcze ten, ten typek. Avocadini Antylopini, no.
Dobra, teraz tutaj. Ej, tego też myślałam, że mam. Dobra, nie chcę mi się wchodzić po tej niewidzialnej drabinie. Ej, tam jest jakiś ten piesek taki. Dobra, Pipi Watermelon. Jest, mamy tego pieska. Nie wiem, jak on się nazywa. Dobra, trzydzieści, więc jeszcze dwadzieścia. Mało nam zostało. Dobra, idziemy. Idziemy, o kurde, o kurde, może zdążę, może zdążę, może zdążę, nie zdążę. Dobra, idziemy, idziemy, no żeż kurde mole. Dobra, idziemy, o kurde, brainrot God się pojawił na bieżni, Cocofanto Elefanto. Ej, co to ja nie miałam tripi tropi, ale okej, dobra, tego też nie miałam. Tego mam, tego nie miałam. No, no mini pizzani to jasne, że mam. Dobra, zaraz pójdziemy tam, tam na to górne obby, co teraz tu, tam jest, po prawej, no. Zaraz pójdziemy sobie tam, tylko ja jeszcze sobie patrzę na bieżnię, bo może coś poleci. Nie, nie leci nic. To idziemy w sumie. No. Idziemy, opa, opa. I teraz ten, Salamino Pinguino. Dobra. Uuu, legendarny, fajno. Nie, mnie wkurza trochę to, że, ma, że mamy trochę przyspieszone chodzenie. W sensie w zbieraniu brainrotów to to nawet pomaga, tylko że no... Właśnie jest ten jeden inny problem, że obby jest właśnie gorzej mi się przechodzi tak. Mogę to otworzyć? Open. Uuu, orkalero, orkala, fajno. Ale dobra, idziemy. Opa, opa i mamy też brainrot goda. Mamy jednego secreta, jak mi się nie mylę, ale dobra, spadamy. Spadamy stąd. Ale dobra, teraz idziemy sobie tam, o. Kurde, ja bym sobie do niego weszła, ale... Ale kurde, no nie wiem jak. Ale dobra, baza jest zamknięta i nie da się jej nawet z Robuxa otworzyć, ale i tak bym jej nie otworzyła, bo ja nie mam Robuxów. Nie, no, no mam, ale mi się po prostu nie chce. Dobra, Pipi Korni, ale jak ja go nie zauważyłam. Dobra, tylko żebym się nie zamknęła tutaj. Dobra, nie zamknęłam się tutaj. Co to ja br, br patapima nie miałam? Nie, br, nie, ja myślę, że po prostu to mi już się myli ze Stila Brainrot. No bo ja tam mam dużo. No. Uuu, ten piesek, piesek, kurde, mogłabym tam stanąć. Dobra, idziemy. Jest, piesek. No. Kurde, tam nie mogę już wejść, bo już jest zamknięte. Dobra, mamy Bombomini Kuzini.
Nie, ale ogólnie to tutaj jest słaba bieżnia, bo tutaj nie leci żaden secret ani nic. Poczekaj, a to tutaj się tu wchodziło, a dobra. Jezus, ja czasami jestem ślepa. Ale dobra, idziemy. U, legendarny, to tego nie miałam jeszcze. No. A więc idziemy sobie, u, Cappuccino Assassino, super. Dwa, których nie miałam. U, teraz tutaj, Sigma Girl. Czy tam coś tam, ten. Uuu, ten Treso Treso Turbo trzy tysiące, czy tam cztery tysiące, ja już nie wiem. Nie czaję, czy to jest cztery czy trzy tam. No ale dobra, idziemy. Mam. Dobra, ale to tam lata sobie tak? Ten Treso Treso Turbo, Treso Treso Turbo Tramila, czy tam trzy tysiące? Ja już nie czaję te, tych nazw, ale okej. Idziemy tutaj, hop. Te salamina pingwina mam. Opa, idziemy, tamtego też mam. Ej ty, tam był ten. Ale dobra, mi się już nie chce nic. Dobra, teraz idziemy tutaj. O, tutaj jest ten, Perito Burrito. Ej, ty tak szczerze, to ja tę nazwę zgadywałam. Ale dobra, idziemy, tam są jakieś dwa oby, okej, ale to mnie na razie się aż tak bardzo nie interesuje. Dobra, Ballerino Lololo. Próbuję tutaj wejść. Ej ty, jak ta baba tam weszła? Chyba po mnie. Po mnie baba weszła. Nie ma żadnego szacunku do ludzi, ale dobra. No to teraz spadamy. Kurde, tam, je, tam był taki ten schodek chyba. Czego ja go nie zauważyłam, nie wiem. Tam był jakiś schodek, ale ja nie wiem, czy tam można było wejść, ale okej, dobra, idziemy. Zbieramy, zbieramy. Idziemy se po bieżni. Kurde mole, ile tych nubini pizzani tutaj leci, ale dobra, idziemy tam jeszcze raz. Nie wiem po co, bo mi się chce. Ale dobra, idziemy. Tamtego już mam. Dobra, idziemy. Idziemy. Dobra, ballerino lololo też mam. Dobra, teraz kurde, takiego jakiegoś, którego nie mam. Dobra. Dobra, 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 idziemy, idziemy. Dobra, tutaj jest ten. Też brainrot God. Nie, w ogóle ja mam parę brainrot godów, co mnie już dziwi, że tak dobrze mi idzie. Ale dobra, idziemy. Dobra, po krzesłach, po kar, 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 kur, kur, tam jest, jest chyba kar, kar, kar. Dobra, na razie dobrze mi idzie. Dobrze, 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 dobra, jestem. Kurde! Ale jakby to krzesło było inaczej ułożone, to bym przeszła to. No. Ale dobra, na razie tutaj mam, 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 mam. Nie, to jest głupie to, że nie można przeskakiwać tych brainrotów, żeby to nie wyskoczył gdzie tam po prawej alert ten, że już masz, bo tak to by było super, jakby można było to przeskakiwać tak jak w stylu. Ale dobra. Pa, pa!